Pani Marszałek, Panie, Panowie Senatorowie, ale przede wszystkim nasi goście z Białorusi, nasi przyjaciele, sąsiedzi i ci, na których dzisiaj w sposób szczególny patrzymy. Wiele osób na tej sali, ja, ja również, przez wiele lat się łudziło, że Aleksander Łukaszenko wybierze drogę dla Białorusi stopniowej normalizacji, demokratyzacji działania instytucji publicznych i wejście na drogę poszanowania praw człowieka. Pomyliliśmy się. Pomyliliśmy się, drodzy nasi przyjaciele, znajomi, czasami sąsiedzi tutaj w Polsce. Przepraszamy was za to. To była ogromna pomyłka. Przepraszamy was, Białorusinów, tam na Białorusi, mieszkających w Polsce. Przepraszamy Polaków mieszkających na Białorusi. Okazaliśmy się w tym zakresie nieskuteczni, nieprzewidujący. Dziś musimy sobie powiedzieć jedną rzecz, że partnerem dla nas nie jest i już nie będzie Aleksander Łukaszenko, partnerem dla nas są wyłącznie Białorusini. I w tej sprawie mogę oceniać, że w niektórych działaniach, za co dziękuję, rząd podejmuje stosowne działania, w niektórych sprawach, jak Ramana Protasiewicza, popełnia błędy, ale jest tak, jak mówili moi przedmówcy. Polski rząd i polska opozycja w tej sprawie mówi jednym doniosłym głosem, upominając się o prawa człowieka na Białorusi. I pozwólcie Państwo na taką osobistą uwagę jako byłego ministra sprawiedliwości. Jest dla, dramatem dla tych, którzy na Białorusi walczą o prawa człowieka, że nie tylko nieoficjalnie znikają tam ludzie, ale też oficjalnie na Białorusi dalej obowiązuje kara śmierci. I od dziewięćdziesiątego roku kilkaset takich kar wykonano. I ona w praktyce także jest karą, którą można otrzymać za działalność w obronie drugiego człowieka. Tym bardziej musimy podchodzić z ogromnym taktem, szacunkiem dla tych, którzy walczą o prawa człowieka na Białorusi. Ten takt, ten szacunek musi także towarzyszyć tym z was, którzy są w Polsce, na Litwie, w innych krajach Unii Europejskiej, bo wielu z was ma swoich bliskich w więzieniach, poddawanych torturom i nieludzkiemu traktowaniu.
I takiego taktu i wyczucia nasi drodzy przyjaciele macie prawo od nas oczekiwać i oczekujcie, a ze swojej strony zakończę jednymi życzeniami. Mam nadzieję, że w nie tak odległej przyszłości przejadę polsko-białoruską granicę, wjeżdżając do kolejnego państwa Unii Europejskiej, którego obywatele cieszą się z praw, wolności i swobód, czego wam bardzo ciepło i bardzo serdecznie życzę.